The most important thing in life will always be the people in this room. Right here. Right now.
Paul, what the f are you doing, man? Dog, what are you doing?
I'm Vin Diesel.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
Pod innymi filmami pisaliście, że chcecie zobaczyć Vina. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Napiszcie w komentarzach, kogo chcecie zobaczyć następnego. Nie zapomnijcie dodać mnie na Snapie, Instagramie, Fejsie i Twitterze. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Zanim Vin Diesel wcielił się w rolę Dominika Toretto. Zanim zaczął spotykać się z o ponad 15 lat młodszą od siebie meksykańską modelką, Palomą Jimenez. Zanim stracił swojego najlepszego przyjaciela. Mark Sinclair urodził się 18 lipca 1967 roku w Kalifornii. Jego matka jest astrologiem, a ojca nigdy nie poznał. Vin ma brata bliźniaka oraz dwie siostry. Niedługo po jego narodzinach jego matka wyszła za mąż za nowojorskiego nauczyciela aktorstwa i wraz z dziećmi przeprowadzili się do Nowego Jorku. Przygoda Vina z teatrem zaczęła się, kiedy wraz z bratem i kolegami włamali się do teatru w celu jego wandalizacji. Jednak zostali złapani przez pracownika, który zaoferował im, że nie wezwie policji, jeżeli zagrają w nadchodzącej sztuce. Jako nastolatek Vin lubił grać w Dungeons and Dragons, tańczyć breakdance i występować w teatrze. Vin zaczął chodzić na siłownię i w wieku 17 lat zaczął pracować jako ochroniarz w klubach. Po skończeniu liceum zaczął studiować literaturę angielską, jednak w 1988 roku zrezygnował ze studiów i wyprowadził się do Los Angeles, żeby kontynuować karierę aktora. Udało mu się dostać małą rolę w filmie Przebudzenie z Robertem De Niro i Robinem Williamsem, ale nie został nawet wymieniony w czołówce. W Kalifornii mu się nie powodziło, więc wrócił do Nowego Jorku i zamieszkał z matką. Pewnego razu kupiła mu ona książkę o tym, jak samemu robić niskobudżetowe filmy i wtedy Vin zaczął tworzyć własne filmy. W kolejnych latach udało mu się napisać scenariusz i wyreżyserować dwa filmy, w których samemu zagrał. Oba zostały wyświetlone na festiwalach filmowych i przykuły uwagę Stevena Spielberga, który akurat szukał obsady do filmu Szeregowiec Ryan. Zaoferował więc Vinowi rolę szeregowego Adriana Caparzo. W 1999 roku, ze względu na swój niski głos, dostał ofertę użyczenia głosu gigantowi z filmu animowanego Stalowy Gigant. W 2000 roku pojawił się w dwóch filmach, a w 2001 roku zagrał Dominika Toretto w filmie Szybcy i Wściekli, gdzie poznał Paula Walkera, który stał się jego najlepszym przyjacielem, a jakiś czas później zaczął spotykać się z Michelle Rodriguez, która grała jego dziewczynę. A co do reszty historii, znacie resztę, bo to jest Zanim byli sławni. Jeżeli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału i napisać w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć następnego.